Hej wszystkim! Witam na kolejnym odcinku Zajegrania. Dzisiaj pomówimy o najfajniejszych designach pancerzy w grach. Jako cosplayerka mam dodatkowego hopla na tym punkcie, tak więc miłego oglądania. Trudno jest wybrać jedną jedyną dobrą zbroję ze Skyrima, zwłaszcza że gracze w zależności od preferowanych kryteriów mogą sami je projektować. Jednak kiedy spełnisz odpowiednie warunki, możesz stworzyć daedryczną zbroję, która jest najbardziej demoniczną, jaką Dragonborn może mieć. Od razu czuć bijącą od niej ciemność. Nie może zabraknąć również Power Armora T-51B z Fallouta, która napędzana jest baterią TX-28 Microfusion Pack. Jest to zaawansowany technicznie pancerz, który zasilany jest energią wytwarzaną w procesie mikrosyntezy termojądrowej, wykorzystywany przez armię amerykańską, a potem Bractwo Stali. W grze StarCraft ikoniczną zbroją jest CMC Powered Combat Suit, która jest znakiem rozpoznawczym każdego żołnierza Terran. Zbroja CMC została stworzona od podstaw na wypadek różnych przeciwności losu i brutalnych walk przeciwko Zergom, Protosom lub innym stworzeniom. Zmieniająca się zbroja od Mjolnir Mark IV w Halo Combat Evolved do wersji Gen 2 w Halo 4 wciąż zachowała swoją słynną formę i kolorystykę pomimo ubiegu lat. Pancerz jest marzeniem każdego żołnierza. Gracze mają szczęście, że sztuczna inteligencja tak przyjazna jak Cortana wybrała możliwość połączenia się z mózgiem użytkownika, tak jak Mjolnir zacierał granicę między zbroją a nosicielem. Seria Crysis oraz ich zbroja Crynet Nanosuit bez wątpienia jest jedną z najfajniej wyglądających zbroi w grach w ogóle. Idealne połączenie technologii i monstrualnego wyglądu, Nanosuit został zaprojektowany w jednym celu, aby uczynić rasę ludzką tak potężną i śmiercionośną, jak obcą rasę znaną jako Zed. Jeżeli waszym zdaniem zabrakło jakiejś zbroi, powiedzcie nam o niej w komentarzach. Na dziś to tyle, jeśli chodzi o najfajniejsze pancerze, choć wiemy, że jest ich znacznie więcej. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Cześć!